Dobra, siema, witam was w urbexie opuszczonego supermarketu budowlanego, czyli jakiś dosyć nietypowy urbex. I tak, będę od razu tutaj robił zdjęcia, bo z tego co mi wiadomo jest też ochrona, więc wiecie, wolę nie ryzykować. Więc po prostu ten film będzie pewnie pocięty jak ser szwajcarski. Chociaż raz chcę mieć, może przejść raz dwa. Po prostu pokażę wam halę, bo, no, bo są jeszcze górne piętra. E, biurowe oczywiście. Będę chodził oczywiście ostrożnie. O, hydrant zamontowany. Będę patrzeć, czy nie ma żadnej czujki, nic. Ten deseń. A widzę, widzę, że tutaj chyba coś przecieka delikatnie. Dobra, tam mamy wejście na górę. Ale to zaraz. Tam jest ulica, więc wolę się nie rzucać w oczy. Sprzedaż dywanów i wykładzin. Wam pokażę mniej więcej ten główny dział. O, jest jakiś kabel, nigdzie nie prowadzi, dobra. Jak sobie myślę, że sobie porobię od razu zdjęcia, wiecie, mniej łażenia, nie? Będzie jakoś tak. Wszędzie woda. Mam nadzieję, że uda mi się wam jedną rzecz pokazać. Czyli mniej więcej to skąd towar wychodził, czyli z magazynu mniej więcej. Który pewnie gdzieś tutaj niedaleko. Ale go nie widzę na razie, nie, znaczy nie widzę wejścia do niego, tak. Hmm. Widać, że zamiarze nie próżnują. Dobra, część wózka z Biedronki. Spoko. Wam magazynu nie pokażę, bo nie widzę do niego wejścia za bardzo. Woda wszędzie. No, nie wiem, gdzie to... Gdzie ten magazyn był? A, Znaczy powinien być analogicznie z tyłu, nie? Ale bo nie widzę za bardzo. Jakoś. O, koszyk z NOMI. To was pewnie nie dziwi. Jak wam powiem, że z tego NOMI. Tam z jakiejś bloki się nie wychylam. No nie wiem, gdzie było to. Szczerze. Szczerze wam powiem, że nie wiem, gdzie ten magazyn był. Naturalnie z przodu tam jest główne wejście. Nie wiem. Hm. To będę się zamazać, gdzie jest, gdzie jest ta ulica. Znaczy, gdzie jest ten sklep. Zauważyłem. Bo wiecie, akcja, lokalizacja i tak dalej. O, przejść w drugą stronę. Tam widzę, że jest jakiś budynek, ale go widziałem już wcześniej na Google Mapsie, więc tam nie będę właził, bo nie widzę sensu, żeby tam włazić, tak? Znaczy wiecie, nie widzę sensu, bo po prostu zwiedzamy opuszczony market, a nie opuszczone jakieś inne budynki w okolicy marketu. Po pierwsze, po drugie, jak wam mówiłem, jest tam ulica. A obiekt, z tego co mi wiadomo, posiada ochronę, więc... Ee, więc no, wolę nie ryzykować. Zważywszy, że mam jeszcze dwa urbexy do nagrania. A jeszcze tego urbexa nie skończyłem nagrywać, więc chcę wyjść tutaj o własnych nogach. Wiecie, jak wygląda? Z tego co widzę, to hales sami właśnie coś tu było wcześniej. Więc spoko. No, musiał wyjść tędy jakoś. Hmm. Trzeba się przebić. Znaczy przebić. Nie, ja się nie przebijam przez ścianę. Przez ścianę, tylko się po prostu przełażę. Pamiętajcie, urbex to nie wandalizm. No, coś nie zauważyłem tego. Ładowanie ak akumulatora. Aha.
Powiem wam tak, bo widziałem film, no to widzicie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli no ponad tam półtora roku powiedziałbym, coś takiego. To wyglądało dobrze. I to jest wymiennikownia, nie chcę się tego otwierać, bo zawalony śmieciami. Tak to wygląda. Że gdzieś tam węzeł cieplny, coś, coś ten deseń, nie? Tutaj dobrze widać, jak akcja złomiarz wygląda. Wszystko już wyciąganie powoli. Także coraz li lichej ten market będzie wyglądać. Niestety. Okej, to mamy wyjście na górę. No i tak patrzyłem po samochody, jeżeli najpierw mówiłem, jest ulica. Patrzyłem, że po prostu nie podjeżdża samochód ochrony. Dobra. To małe cięcie, wyjmę latarę. Mam małą teorię. Wam powiem małą teorię, co się stało z... Hmm. Co się stało z halami. No to zaraz. Dobra, latara wyjęta i wam powiem tak, co się stało z halami. No z tą halą dostawczą. Właśnie wam pokazałem, tylko że te półtora roku temu e, były tutaj takie zawieszenia, nie? Takie metalowe, ale ich nie ma. Takie blaszane. Takich pomieszczonko, nie wiem co to w sumie było. Oprócz tego, że to jest jeden wielki opuszczony market budowlany. <laughs> To nie wiem. Ale wiem, że będziemy szli na górę, ale to no. To zaraz. To mam w ogóle jeszcze klatkę sobie co widzę. W sensie od wentylacji, nie? Dobra, powrócone, ja to zamykam i spadamy na górę. Znaczy spadamy, no i idziemy na górę. Tak bardziej po polsku. Tę barierkę wycięli. Akcja złomiarz na sto procent.
Tam widzę, że jest drabinka na górę, ale po pierwsze wycięto trochę szczebelków, po drugie nie będę właził na dach, bo po drugie to też wam mówiłem, jest ulica. Ale nie chcę mieć problemu. Pokój śniadań i szkoleń. Przyjemnie. No tu mamy coś ciekawego. Do ukończenia szesnastego roku życia, od szesnastego do ukończenia... Aha, dobra. Przy przeciążeniu. Przeciążeniu. No, takie rzeczy, co mogą być jakiej tam... Dobra, tu jest więcej. Wszystko szybko załatwić. Pójdę tutaj. Jakieś błoto jest. Dobra, teraz od ulicy też wam nie będę pokazywał za bardzo. Jest nie wiem, tyle co widać, nie? Tam jakiś ładny obraz, ale to chyba nie był obraz pierwotnie. Gdzieś to namalował. W sensie już po opuszczeniu, tak? To jest. Mm. Już nie sobie. Dobra, pokażę wam tak. A coś jest za łapkę w górę. No takie rzeczy trzeba, trzeba uważać. A to nie był obraz, tylko to była tablica jakaś. Troszkę przemalował, ale powiem wam, że tragedia się z tym marketem dzieje. To jest błoto. Tutaj wielkie. No. A jak patrzyłem na ten film jest sprzed półtora roku, no tak mówił, bo to tak oglądacie, wiecie, tym później. To... To było niemalże w idealnym stanie. A teraz nic. Prawie, że tu nic nie ma. Prawie. Zatem pokażę ten hol. Tak to wygląda. No, całkiem sporo. O, to są płytki, które były na sprzedaż, nie? Takie kiedyś modne. A teraz już średnio modne. Słyszę, że to chyba policja jedzie. Mam nadzieję, że nie po mnie.
Jeśli po mnie to to będzie trochę lipy, będę musiał się ewakuować stąd. Tak przez dwa. Tam coś mamy. Jakiś halal wejść, to nie, nie widzę. Pali się paliwo ładnie. Ale nie wiem. Trochę. Jakieś betonowe. A to wentylatorowni. Piękno, ładnie. Kolejne szafki. Z jakimiś drzwiami metalowymi było. To się nawet szyba zachowała fajnie. Tam świetlówka, kolejne szyby z jakichś półek pewnie. Czy nikt nie wchodził przypadkiem? Trochę się lipna. I z powrotem po tym błotku. No jest. Przyjemnie wam się, przyjemnie wam powiem, że się chodzi po tym błocie. Czy cokolwiek to jest. A coś tam hałasuje na zewnątrz jakby, dobra. Dobra, tam są budynki na zewnątrz, to wolę się nie pokazywać. Uuu, bo tam ładnie zachowałem na razie kibelek. Znaczy umywalkę na razie. Nie, kibelka nie ma. Ale wam pokażę ciekawostkę. Co za ulica? No nie powiem, nie powiem wam co za ulica. Tak, no takie rzeczy trzeba uważać, żeby sobie głowy tego nie wbić, albo ten deseń. To jest ciekawostka taka właśnie fajna. A, spoko. Proszę nie wrzucać zielonego papieru do miski ustępowej. I wam wytłumaczę, o co chodzi. Po prostu zielony papier się bardziej zbija i gorzej przechodzi przez rurę. Coś takiego, nie? No. Podejrzewam, że po prostu był ten duży problem, skoro, no, skoro dodali tak.
A to jest to, gdzie przechodziliśmy, ta, tam były te hale właśnie, jak wam mówiłem. W sensie to zadaszenie, tak? Tylko akcja zamierzy jechała na pełnej i nic nie zostało potem. Tu jest jakiś demontaż był chyba delikatny. A po prostu próbuję się dobrać do desek. Znaczy do desek, do <laughs> tych eh, kabli. Pisuar. Masakra. Dobra, włączę latarę, bo już mi się grzeje. Mm. Okej, jakieś takie pomieszczonko. Mamy. Widać? No i to drugie bardzo podobne, tylko że większe. Także o. I tu? Ja, tutaj coś takiego. Ale cięcie sobie jeszcze porobię fotki tych dwóch mężczyzn. I będę się z nimi żegnał. Dobra, fotki porobione. Wszystko fajnie, więc to rozważę. Ale to już raczej bez was, bo jak pewnie wytnę, więc no, gdzieś tam pewnie sobie porobić fotki, jak gdzieś tam zobaczyć coś ciekawego. Też wam pokażę w sumie, więc no. Dobra, zauważyłem taką rzecz po fakcie. Uwaga, niskie wejście. Nieźle. No, a jestem ciut wysoki, ale pewnie zahaczyłem głową. Chyba jest fajnie. Książka B H P. Materiały pomocne do szkolenia. Dobra. Też sobie z nimi tu mieszkają. Także ja uważam z tą rampą, ta, to tam widzicie takie te metalowe, też to było tutaj takie cyk. Zaraz to jest wszystko poucinane, także ja się z nimi będę żegnał i będę leciał na następnego, na następnego urbexa. Także jeśli się podobało, łapeczka w górę, jeśli ktoś jest nowy, to może zostawić suba, który będzie gdzieś tu i zobaczyć moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj, sobie tutaj.
I co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Alo. A, tu jest ten wózek. W sensie reszta wózka od Biedronki.